Zwróćcie uwagę na ten kolorek. Super głaz. Oj, takiego do ogródka bym sobie najchętniej wsadził. Mamy paskudną deszczową pogodę, ale w takiej pogodzie można fajnie sobie poszukać różnych ciekawych rzeczy. O, zobaczcie. Agacik. Agacik kwarcowy. Kwarc z agatem. Agat. Śliczny. I to jest początek moich dzisiejszych poszukiwań. Super. Taki piękny. Ale tutaj zobaczcie, <laughs> jeszcze lepsza żyłka. No i po raz kolejny pokazuję Wam opolski żwirek. A w tym żwirku wiele ciekawostek. Przed chwileczką udało mi się też wypatrzeć coś bardzo konkretnego. Dodam tylko, że jest to już drugie miejsce, jakie dzisiaj odwiedziłem. No i jednak opłacało się. Zobaczcie na to. Ładny. Tutaj ładny porfir kwarcowy. Dla kontrastu to był piaskowiec, ale to... <laughs> Zobaczcie, jakie cudo. Świetny, nie? Świetny. Cudowny. Były kwarce i agaciki, więc jest i drewko. Ładny kawałeczek. O, tutaj ma poprzeplatane żyłki niebieskiego chalcedonu.
To jest pierwszy kamyczek, który znalazłem. I chyba jest najbardziej uroczy. Chociaż zobaczcie na tego. Też cudowny kwarc z przerostami chalcedonu, który tworzy takie skupiska agatowe. Tutaj mamy kolejne agaciki, bardzo malutkie, w jakimś rodzaju łupka jaspisowego czy jaspisu. Też ciekawostka. Koralowiec z ładnym ubarwieniem. Agat? Agat.